A zaczynamy od zaskakującego wyznania burmistrza Pszczyny, Krystiana Szostaka. Podczas spotkania z sołtysami burmistrz nieoczekiwanie zabrał głos i powiedział: byłem tajnym współpracownikiem służb PRL. Więcej na ten temat Katarzyna Kopeć.
Krystian Szostak, burmistrz Pszczyny, wcześniej wicestarosta, dyrektor szkoły, nauczyciel.
Ja miałem pełną świadomość tego.
Dziś o jego przeszłości wiadomo jeszcze więcej, bo burmistrz nieoczekiwanie powiedział coś, co zaskoczyło wszystkich biorących udział w spotkaniu sołtysów.
Powiedział, że nim dojdą do wiadomości może fałszywe czy jakieś, on z góry zapowiada, że on podpisał współpracę z SB.
Burmistrz dodał w przemówieniu, że nie chciał, by plotkowano.
W tym takim traumatycznym okresie dla mnie, który trwał kilkanaście miesięcy, robiłem wszystko, żeby wybrnąć z tej fatalnej sytuacji, nie szkodząc nikomu.
O tym, że był tajnym współpracownikiem, mówiono od dawna, ale dopiero teraz w urzędzie naprawdę zawrzało. Najgłośniej, co oczywiste, mówią opozycyjni radni.
Samorząd to jest wiarygodność i krystaliczna czystość, jeśli chodzi o intencje i swoje postępowanie. No a tutaj, jeśli ktoś coś zataja w swoim życiorysie, w swoim CV tego nie pokazuje, to jest dla nas nie do przyjęcia.
Zdecydowanie większy problem ma Platforma Obywatelska, która burmistrza popiera.
Jest taka możliwość, że zarówno radni Platformy Obywatelskiej, jak w ogóle Platforma Obywatelska w Pszczynie poprosi burmistrza o złożenie urzędu.
Instytut Pamięci Narodowej, który zajmuje się takimi sprawami, na razie nie zdradza, jakie podejmie kroki.
Jeżeli to jest ranga urzędnika państwowego, osoby publicznej, no to jest specjalny pion lustracyjny, który zajmuje się takimi osobami i po wnikliwych badaniach materiału umieszcza je w katalogach.
Mieszkańcy, którzy o całej sprawie dowiadywali się dziś m.in. od dziennikarzy, nie kryli zaskoczenia.
No, niedobrze. Jak współpracował, to już nie powinien być burmistrzem.
Zawsze ktoś tam coś ma na jakimś sumieniu mniejszym czy większym.
Już kilkanaście miesięcy temu burmistrz Szostak, jak twierdzi w oświadczeniu lustracyjnym, napisał, że został zmuszony do współpracy ze służbami. Najprawdopodobniej stanowisko w tej sprawie zajmą także radni. Jaka będzie ich decyzja, tego nie wiadomo. Katarzyna Kopeć, Aktualności.